Witam serdecznie. Chciałbym zareklamować, jak najbardziej zareklamować. Jak ktoś się czuje w jakiś sposób dotknięty, że chrześcijanie coś reklamuje, to niech wyłączy reklamę i ma spokój wtedy. To jest moja 17. książka. Tak, 17. To ktoś powie, chwali się. Ja się chwalę tym, co Bóg zrobił z moim życiem. Dzięki Bogu napisałem 17 książek. Książka jest niezwykła. Ja wam przeczytam fragment mojego przedsłowia. Niniejszą książkę napisałem tylko w jednym zamiarze. Chciałem przeciętnym czytelnikom Biblii oraz tym, którzy Biblii nie znają, przedstawić jej nauczanie na temat czasów ostatnich w możliwie najprostszej i łatwej do przyswojenia formie. Dla mnie najistotniejsze jest, aby nawet ludzie niewierzący zrozumieli, że Biblia już dawno zapowiedziała wydarzenia, które dzisiaj zaczynają dotykać naszego życia, a także przepowiedziała, jaki będzie koniec złych i oddanych diabłu ludzi. I ta książka jest dokładnie o tym. Musiałbym naprawdę powiedzieć długie kazanie, żeby ją opowiedzieć, a nie mam zamiaru. Zachęcam Was serdecznie. Książka jest niezwykła. Mówi dokładnie o tym, co dzisiaj wielu z nas obserwuje wokół siebie, a świadectwo tego zostało zapisane w Biblii 2, nawet prawie 3000 lat temu, w zależności od tego, jaką księgę mamy na myśli. Zapraszam serdecznie. Korzystając z tego czasu, chcę Wam również powiedzieć, że oto wszystkie moje książki, które napisałem wcześniej, niektóre z nich są znakomite, inne są tylko dobre. Zachęcam do kupna. Możecie sprawdzić dokładnie na stronie, jakie książki napisałem, czego one dotyczą. A w tej książce, jeśli ją nabędziecie drogą kupna, to tutaj wszystkie te tytuły są zaznaczone. Moi drodzy, obyście, czytając tę książkę, szybciutko pobiegli do Biblii i w niej znaleźli o wiele, wiele więcej i przerazili się.